Pomnik ten powstał z wielką trudnością i z oporem od władz brytyjskich, a przede wszystkim władz sowieckich, które robiły wszystko, żeby tego pomnika tutaj nie było, żeby nie było tej pamięci ich zbrodni.
A w obecnym okresie dlaczego teraz jest ważny, w tej chwili?
No,
Co on, co on symbolizuje?
symbolizuje, prawda, tą, tą zbrodnię i ważne jest o tyle, że starsze pokolenie, które tą historię doskonale zna, pokolenie, które przeżyło wysyłki na Sybir, odchodzi siłą rzeczy. Więc jest ważne, żeby młode pokolenie, które przechodzi, tak harcerstwo, jak i szkoły sobotnie, żeby poznawały tą historię, żeby pamiętały, że tutaj jest właśnie symbol tego, tej historii, tej tragicznej historii polskiej.
Proszę.
Pomnik ten jest ważny, szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy starsze pokolenie odchodzi, a młode pokolenie ma okazję, by przez ten pomnik zapoznać się z tą tragiczną częścią historii Polski z ostatniej wojny.
Słuchaj, a teraz mówi się, że już ludzie mają dosyć Katynia, e, wiesz, nie chcą o tym słyszeć, e, ale prawda o tym, że to było i ten pomnik tu stoi w Londynie, o tym trzeba mówić, to trzeba przypominać i po ten pomnik jest, prawda?
Więc pomnik tutaj jest po to, żeby przypominać wszystkim, nie tylko Polakom, ale i też wszystkim zwiedzającym, że pomnik tutaj reprezentuje pewną tragedię, którą Polska przeżyła i która nadal jest bólem dla nas.
Bo nikt się nie odezwał, tylko tam jakimś, prawda, nikt nic nie mówi. A o, o, jakichś, o jakichś bzdurach. No to ja bardzo przepraszam.